Do studia dotarł już pan dr Jerzy Targalski. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Na początek chciałam zapytać o to, co się wydarzyło w ubiegłym tygodniu, mianowicie ogromne zwycięstwo partii konserwatywnej w Wielkiej Brytanii. Media przypomniały, że było to największe zwycięstwo od 1987 roku. Kiedy pytałam pana, panie doktorze, o wybory w Wielkiej Brytanii, mówił pan, że tego nikt nie jest w stanie przewidzieć. No okazuje się ogromne zwycięstwo, no i Brexit nieunikniony. Chyba tak, prawda?
Tak, teraz Brexit jest już pewny. Johnson zdobył 363 mandaty, także absolutną większość. No tutaj zadziałały dwa czynniki. Po pierwsze, Anglicy mieli dość tego upokarzania przez Niemcy i Unię Europejską. No a po drugie, jednak znaczna część biznesu brytyjskiego opowiedziała się za Brexitem i po prostu trwała kampania pro-brexitowa.
Czyli panie doktorze, to straszenie taką wizją, że Brexit to jest śmierć dla Wielkiej Brytanii, nie przyniosło skutku, a właściwie można powiedzieć, że wręcz odwrotnie, zmobilizowało wyborców do głosowania na konserwatystów.
Tak, ponieważ wyborcy przede wszystkim mieli dosyć dyktatu Unii Europejskiej. To raz. Dwa. Oczywiście to nie jest żadna śmierć, natomiast początek problemów na pewno.
Ale problem Wielkiej Brytanii czy Unii?
Przede wszystkim problemu Wielkiej Brytanii, dlatego że Irlandia Północna pozostaje no, de facto w Unii, tak? Bo granica przebiega na morzu teraz między Irlandią a Wielką Brytanią, między dwoma wyspami. No i cła mają dotyczyć tych towarów, które będą wwożone, nie wyprodukowane w Irlandii Północnej, a wwożone będą na terenie Wielkiej Brytanii. Zobaczymy, jak oni sobie poradzą z takim problemem, jak na przykład towary z Unii idące do Irlandii Północnej i przepakowywane na przykład jako produkty Irlandii Północnej. Poza tym sprawa ważniejsza to jest Szkocja. Szkocja, która nie chce występować z Unii Europejskiej. Więc czy szykują się problemy wewnętrzne. Natomiast jeżeli chodzi o problemy gospodarcze, to myślę, że Anglicy sobie dadzą radę. No na pewno dojdzie teraz do podpisania umowy o wolnym handlu z Wielką Brytanią. Zresztą funt się umocnił, a umocnienie funta oznacza, że gospodarka na tym zrzuceniu dyktatu unijnego wyjdzie dobrze.
Władze mówią o umowie handlowej z Unią Europejską do końca 2020 roku, więc tutaj ta sprawa będzie rozwiązana, tak?
No nie wiadomo, bo <laughs> trzeba taką umowę podpisać, <laughs> a jeszcze podpisana nie została.
A co ciekawe, badania wykazują, że Polacy również, którzy mieszkają na terenie Wielkiej Brytanii, popierają Brexit.
Tak, dlatego że są już częścią społeczeństwa brytyjskiego.
Natomiast człowiek, na którym ciąży odium Brexitu, czyli Donald Tusk, Jacek Sariusz-Wolski mówił, że Donald Tusk bezpośrednio odpowiada za Brexit, że nie potrafił swoimi negocjacjami doprowadzić do jakiegoś polubownego rozwiązania całej sytuacji.
Donald Tusk mówi dziś, to smutny dzień.
No tak, ale on nie miał w ogóle zadania doprowadzić do polubownego rozwiązania sytuacji, bo po prostu w tych wszystkich układach tam jest nikim. Był tylko takim ozdobnikiem, on legitymizował cały proceder, a przecież Niemcy chciały upokorzyć maksymalnie Wielką Brytanię i do żadnego porozumienia nie chciały doprowadzić, więc...
Ale pytanie, czy Angela Merkel zdawała sobie sprawę, że nastąpi Brexit?
No myślę, że tak, że zdawała sobie sprawę, ale jednocześnie chciała to wykorzystać. Po pierwsze, żeby pokazać innym, jak trudno jest wyjść z Unii. Po drugie, maksymalnie utrudnić to wyjście Wielkiej Brytanii i obciążyć ją kosztami przede wszystkim za wyjście. A teraz okazało się, że to nie będzie tak prosto, ponieważ przecież eksport tej starej Unii do Wielkiej Brytanii jest znaczny. No i gdyby wprowadzić cła, to nie tylko Wielka Brytania by traciła, ale Niemcy też by traciły.
Donald Tusk winą za niepowodzenie obarcza antyeuropejską propagandę. Mówi, że poprzez antyeuropejską propagandę doszło do Brexitu.
Nie, do Brexitu doszło poprzez dyktat niemiecki. To tylko w Polsce się dyktat niemiecki podoba, bo przecież u nas wszyscy Unię kochają.
No nie wszyscy. I
No, prawie wszyscy. Także jest zasadnicza tutaj różnica. Polacy nie rozumieją, które obciążenia, jak na przykład teraz podwyżki prądu, wynikają z polityki unijnej. I dla Polaków jest ważne tylko to, że można wyjechać do pracy i do życia przynajmniej przez jakiś okres w jakimś normalnym państwie, które funkcjonuje.
nie wiem, czy pan czytał ostatnio komentarze na temat efektów negocjacji premiera Mateusza Morawieckiego, jaki się podniósł krzyk, że Polska będzie zatruta na amen.
No tak, czytałem, ale do tych komentarzy to nie przywiązywałbym żadnej wagi, no po prostu targowica krzyczy, bo Polska postawiła się Niemcom i tyle. Ale chciałem zauważyć, że jest to tymczasowe porozumienie, że po wyborach prezydenckich w czerwcu będą negocjacje i na czym to się wszystko skończy, to my jeszcze nie wiemy.
Na razie jest dobre otwarcie, można powiedzieć. Nawet
Tak, no jest dobry początek oczywiście, natomiast nie przesadzajmy z tym triumfalizmem.
tak. Ja się cieszę z tego, że zostało wynegocjowane takie odejście od tego, co nam Unia chciała narzucić już dzisiaj. I tak mówię, no dobry początek, zobaczymy, co będzie dalej. Chciałam również pana zapytać o to, co pisze, co ciekawe, Gazeta Wyborcza, bo okazuje się, że zdaniem publicysty Gazety Wyborczej gigantycznym kłopotem dzisiejszej Unii jest kryzys zaufania między Francją a Niemcami.
No tak, dlatego że <laughs> jest problem poważny, ponieważ Francja jest chorym człowiekiem Unii, potrzebuje pieniędzy na sfinansowanie tak naprawdę transformacji gospodarczej i pierwszy projekt...
Czyli prezydent Macron nie zapewnił tego cudu gospodarczego, na co liczyli Francuzi.
Nie no, nie mógł niczego zapewnić. On po prostu rozpoczął rozmontowywanie starego systemu. Natomiast jak widać, no niezbyt to się udaje, bo w tej chwili ma potężny konflikt ze związkami zawodowymi.
Jak widać, żółte Nie odpuszczają.
Nie, no, to są dwie różne rzeczy. Związki zawodowe, a żółte kamizelki. Żółte kamizelki to znaczy klasa średnia, a związki zawodowe to jest aparat kilku branż uprzywilejowanych, jak na przykład kolejarze.
Ale tam również się pojawiają związki zawodowe.
Tak, oczywiście, bo wie pani, ruch żółtych kamizelek jest takim no, smakowitym kąskiem i każdy chciałby go przejąć. Natomiast chodzi jednak, że to są dwie różne sprawy, to są dwie różne grupy zagrożone przez politykę Macrona, przy czym związki zawodowe są zagrożone przez politykę oszczędności i demontażu państwa związkowego, i licznych przywilei, które sobie związki zawodowe wywalczyły poprzednio, a żółte kamizelki to jest po prostu klasa średnia, która jest zagrożona pauperyzacją.
Czy ten kryzys pomiędzy Francją a Niemcami, ten spadek zaufania będzie się pogłębiał?
Myślę, że się będzie pogłębiał, bo Francja szuka kasy, a Niemcy ani nie chcą same dać, ani nie chcą się zgodzić na to, żeby kraje Europy Środkowej, które są drenowane przez Niemcy, były jeszcze drenowane przez Francję, ponieważ no, ograniczyłoby to dochody niemieckie, także
Panie doktorze, jeszcze ostatnie pytanie, przepraszam, że przerwam, ale już czas nas się kończy. Ja chciałam, żeby odpowiedział pan jeszcze na jedno pytanie. Czy prezydent Łukaszenka wybiera innego sojusznika zamiast Moskwy Pekin, się zastanawiają.
nie, no to Łukaszenka zawsze marzył o tym, żeby zwiększyć inwestycje chińskie na Białorusi.
I właśnie przyjął w trybie pilnym kredyt.
Tak, no dostał kredyt, ale tak naprawdę cały ten plan inwestycji chińskich na Białorusi to tylko <laughs> wśród publicystów prochińskich jest jakimś wielkim sukcesem, a naprawdę to żaden sukces nie jest, bo nie zainwestowały Chiny 20 miliardów w Białoruś, jak niektórzy twierdzą, na przykład profesor Góralczyk, tylko podpisały kontrakty, że w przyszłości zainwestują, a od podpisywania umów do realizacji jest daleka droga. Ten park taki technologiczny i strefa wolnego handlu w Kamieniu pod Mińskiem miała być takim no, punktem, gdzie Chińczycy by inwestowali, ale tam nie za bardzo inwestują, a jakieś instytuty akupunktury to nie są inwestycje chińskie na poważnie.
Proszę Państwa, musimy kończyć naszą rozmowę. Ja zapraszam Państwa, żebyście zostali Państwo z Polskim Radiem 24, a z panem doktorem Targalskim słyszymy się w wigilijny poranek.
Dziękuję bardzo.